Wiele osób pyta nas, jak sparować słuchawki Lenovo L P siedemdziesiąt pięć ze swoim telefonem. A więc pokażemy dzisiaj, jak to zrobić. Mamy oto zapakowane słuchawki w opakowanie. Wyciągamy sobie słuchawki wraz z innymi dodatkami. Ok. I mamy teraz tak. Etui ładujące z wyświetlaczem L E D, słuchawkę lewą, słuchawkę prawą, nasadki gumowe w rozmiarach S, M i L, instrukcję obsługi, e, kabel ładujący z U S B C. Do zestawu dołączamy naszą indywidualną instrukcję w języku polskim. I teraz przejdźmy do sparowania słuchawek. Na początku co musimy zrobić? Słuchawki są, jak widać, spakowane osobno, więc musimy sobie wyciągnąć etui i do etui włożyć sobie słuchawki, aby móc je potem naładować i sparować ze swoim telefonem. Słuchawki są włożone. Jak widzimy, pojawiła się nam imitacja, słuchawki się teraz doładowują. Po doładowaniu słuchawek wyciągamy je sobie z etui i zakładamy na uszy. Prawa i lewa. Następnie wchodzimy w ustawienia Bluetooth na swoim telefonie i szukamy oto takiej nazwy połączenia. Think Plus L P siedemdziesiąt pięć. Klikamy sobie w to. Słuchawki teraz nam się łączą. Słuchawki się połączyły. Tak jak widać, słuchawki działają, a jeżeli Ty chcesz takie słuchawki, kliknij w poniższy link.